Ej, co to ma być, panowie? Przecież nie to mieliśmy nagrywać.
Co?
No. Akcja.
Ja sem netoper, nikto me neujebe, Lastane moja laska, vidim se jako v nebe. Ja sem netoperek, nikto me neujebe, Lastane moja laska.
Halo, Mariusz z tej strony.
Mój wynajemnik stracił moją przesyłkę. Futro z myszofretki warte miliony marek. Musisz je odzyskać. Natychmiast.
Dobrze. Zaraz go znajdę.
Żegnam.
Ach, więcej nie pójdzie. Gdzie one może być? Zadzwoniłbym do Andrzeja, ale Andrzej mi nie pomoże. Andrzej nie pomoże, Andrzej nie z tych. Błażej. Błażej też nie. Dobra. Ale mu trzeba szukać. Na pewno jest tutaj. Gdzie nie można schować walizki, jak nie w ognisku? To mi kurwa nie zajrzy. Gdzie on uciekł z tą walizką? Nie byłem już wszędzie, patrzyłem we wszystkie możliwe miejsca. O! Ha! Znalazłem, przedałem walizkę!
Nigdy!
No!
Gdzieś tu musi być. <gasps> Mam cię!
Stoppa, stoppa, for favor. Geburtstag, pomidore, compresso, for favor. Wisąd lata szło.
Nie udało się, to ty nie zabrałeś mojej walizki. Ukradł moją walizkę!
To nie ja, to mój brat, to bliźniako. On tam, za las ujszł. Tam, o.
Oddawaj walizkę mojemu szefowi, ukradłeś ją jemu.
Ta walizka należy od stuleci do mojej rodziny. Nie mogę ci oddać.
Chwila, ty nie jesteś ten neodymowy Janusz. Borys Brukow! Byłeś moim przyjacielem. Przygarnąłem cię z ulicy. Dałem ci samochód, gitarę, wszystko. Zabrałeś mi nawet Angelikę.
W sumie tak.
Przyjacielu, wiesz, że byłeś mi jak brat. Dałem ci wiarę, dałem ci spokój, dałem gitarę, dałem samochód i dach nad głową. Mój przyjaciel, przyprowadziłem cię z ulicy. Nakarmiłem i odziałem cię jak brat. Dałem ci wiarę, dałem ci spokój.
100 kesä tuhat yötä ainakin, tahdon kanssasi sun. 100 kesä tuhat yötä valvoisin, luona rakastetun. 100 kesä tuhat yötä kaikkineen, oisit mun oman ain. 100 kesä tuhat yötä rakkauteen, missä milloinka vain, milloin vain. 100 kesä tuhat yötä ainakin, tahdon kanssasi sun. 100 kesä tuhat yötä valvoisin.
Proszę, szefie. Szefa walizka.
Dziękuję, dziękuję.
O w mordę!
Spokojnie.
Borys!
Spokojnie. Przez cały czas próbowałem sprawdzić twoje zaufanie. Teraz już wiem, że jesteś godzien być moim wynajemnikiem. Oto zapłata. Trochę stare, ale coś za nie kupisz.
Dzięki, bracie.